Inwestowanie w tego typu srebrne lub złote monety może się wydawać bardzo dobrym pomysłem. No w końcu złota ani srebra nie da się dodrukować. Jego ilość jest po prostu ograniczona. Problem w tym, że no złoto generalnie nie generuje żadnej wartości. Po prostu sobie leży i trzyma wartość. Tutaj nie zrozum mnie źle, kupno takich monet jest całkiem dobrym pomysłem i ono zabezpiecza Twoją część kapitału. Natomiast jak masz większy kapitał rzędu kilkudziesięciu, stu, a może nawet kilkuset tysięcy złotych, no to szkoda, żeby ten kapitał nie zaczął na siebie pracować. Tutaj trzeba jednak bardzo uważać, żeby po prostu nie popaść w taką drugą skrajność, w jaką popada większość ludzi, którzy szukają jakiegoś magicznego sposobu na cudowne pomnożenie tych pieniędzy. I powinniśmy tutaj raczej skupić się na sprawy w sposób bardziej zrównoważony. Musimy zdawać sobie sprawę, że oprócz potencjalnego zysku znacznie ważniejsze jest ryzyko, które jest związane z tą inwestycją. Czyli większość osób uważa, że trudno coś takiego osiągnąć samemu, dlatego wybierają fundusze, wybierają inwestycje, czy z braku laku nawet lokaty w banku. Problem w tym, że no fundusze w trakcie spadków po prostu lecą na łeb i na szyję. Podobnie też większość rynku. Natomiast lokaty no oczywiście są bezpieczniejsze, ale mają po prostu to oprocentowanie często znacznie poniżej inflacji. Co jednak, gdybym Ci powiedział, że istnieje taki sposób aktywnego inwestowania, który no w trakcie kryzysu na rynku zachowuje bezpieczeństwo porównywalne do lokaty, ale w trakcie wzrostów generuje zyski, które są dużo lepsze od funduszy inwestycyjnych. To jest taka strategia, która wykorzystuje przewagę małego gracza, jakim jesteśmy my, no w otoczeniu tych wszystkich wielkich banków, miliarderów czy funduszy inwestycyjnych. To można porównać do takiej małej łódki, która może być znacznie bardziej mobilna, może skręcić znacznie szybciej od takiego wielkiego tankowca, którymi są właśnie te fundusze. Także dzięki temu możesz dużo bardziej kontrolować swoje inwestycje i no, takie duże fundusze, ich ruchy generalnie wpływają na ceny akcji, czyli jeżeli oni inwestują, nie mogą mieć takiej elastyczności, ponieważ po prostu wpływają na, na kurs akcji. My żeśmy przeprowadzili też sporo badań komputerowych i wykazało to bardzo jasno, że po prostu małe spółki dają wyższą stopę zwrotu. Po prostu statystycznie tak jest. Także, żeby wykorzystać tą przewagę, no musisz zacząć inwestować w nieco inny sposób. No, większość ludzi w Polsce nie ma wielkiego pojęcia o tym, jak to robić. Często też uczy się nas takich rzeczy, które się mijają mocno z rzeczywistością. No i fajnie było, żebyś miał kogoś takiego, kto konkretnie powie Ci, w jaki sposób to zrobić praktycznie. Dlatego tutaj wypełniamy tą lukę i właśnie w tym celu przygotowaliśmy wyzwanie siedmiodniowe. Nie jakiś krótki webinar, tylko wyzwanie, które rzeczywiście trwa, które, które daje Ci realną, realną wartość. I tam zrobisz realne pierwsze kroki, czyli będziesz miał nas ze sobą, tak poprowadzimy Cię za rękę, dokładnie się po prostu zajmiemy tym, żeby pokazać Ci w te siedem dni, jak bezpiecznie inwestować. To jest coś takiego, czego przed nami w Polsce chyba nikt nie robił. No i jeżeli czytasz opinie uczestników tutaj na naszej stronie, to naprawdę zobaczysz, że to otwiera oczy i daje Ci takie zupełnie inne patrzenie na, na inwestowanie. Na początek odkryjesz, u jakiego brokera założyć konto, jaką platformę wybrać, jak zrobić, żeby tam była najniższa prowizja. No jeżeli to brzmi tak dla Ciebie trochę dziwnie, no to, to zaczniemy oczywiście od konta demo, czyli Ty nie będziesz w ogóle inwestował swoich własnych pieniędzy, będziesz inwestował wirtualne pieniądze. I potem my Cię zaczniemy prowadzić, czyli będziesz składał pierwsze zlecenia, będziesz patrzył, jak my to robimy. Ja to robię od czternastu lat, dokładnie używam tej strategii. No i my za-, zarobiliśmy dzięki temu naprawdę sensowne pieniądze. Oczywiście mówię o osobach, które regularnie tą, tą technikę stosują. Także ja również pokażę Ci takie zlecenia, które pozwalają bardzo mocno zabezpieczyć kapitał, które też same, że tak powiem, zabierają się razem z rynkiem. No i później będziemy uczyć się, jak wybrać te najlepsze aktywa, czyli takie, które dają Ci najwyższe prawdopodobieństwo wzrostu. Także po siedmiu dniach będziesz miał to wszystko przećwiczone. Tutaj nie musisz mi wierzyć na słowo. Na poniższej stronie po prostu możesz poczytać opinie uczestników poprzednich edycji, a było ich już aż pięć i wzięło w nich udział aż dziesięć tysięcy ludzi. Także zapraszam Cię, może będziesz tą dziesięć tysięcy pierwszą osobą, która dołączy do nas, do naszego wyzwania inwestycyjnego.